Polska, ale też niektóre kraje regionu Europy Środkowej mają swoje doświadczenia po 45 latach sowieckiej okupacji, ale także po tak naprawdę setkach lat sąsiedztwa czy relacji też z Rosją carską i z jej następcami. Te relacje niestety nie są najlepsze, czy te doświadczenia nie są najlepsze i dlatego na przykład Polska przeciwdziała temu w sposób systemowy, odłączając się od systemu na przykład elektroenergetycznego, czy uzależnienia od gazu, uzależnienia od innych sektorów rosyjskiej gospodarki, gdzie ona tutaj potrafiła przez dziesięciolecia dominować. Niestety jest tak, że wymiana handlowa, relacje handlowe z Federacją Rosyjską są niezwykle utrudnione, dlatego że z wielu tych relacji, w wielu sektorach to wsparcie sprzedaży nie dotyka tylko podaży i popytu na dany produkt, ale wiąże się z zaangażowaniem ich agentury, próbą wpływu na lokalną politykę i tego typu elementy po prostu Polska odrzuca. Uniezależnienie na przykład w sektorze gazowym pozwala nam tak naprawdę rozwiązać długofalowe relacje, które bardzo mocno psuły polską politykę, psuły polską gospodarkę. Teraz w ciągu następnych 2 lat będziemy mieli otwartą kolejną drogę, czyli tak zwany Baltic Pipe w połączeniu z już zbudowanym gazoportem. Będziemy mogli brać gaz z innych kierunków niż tylko Federacja Rosyjska, która bardzo chętnie na przykład w tym sektorze stosowała szantaż. Tego typu rzeczy wpływają nie tylko na gospodarkę, ale wpływają także na lokalną politykę. Nie ma na szczęście takiej sytuacji, kiedy polscy politycy zostają wysokimi funkcjonariuszami czy członkami zarządów spółek energetyczno-paliwowych rosyjskich, co ma na przykład takie doświadczenia mamy w Europie Zachodniej. Niestety Rosja, chociaż chcielibyśmy, żeby była jak każdy z naszych sąsiadów, jest niestety partnerem nieprzewidywalnym i niestety bardzo agresywnym, co widzimy na przykładzie Gruzji, krajów bałtyckich, Ukrainy i nie tylko.